Instrukcja montażu kabiny prysznicowej Titanium Open. Kabinę można zamontować bezpośrednio na posadzce, tak jak przedstawia instrukcja, lub na wybranym brodziku. Ustaw profile przyścienne zgodnie z podanymi na filmie zakresami. Górne wymiary określają zakres od ściany do środka profilów. Dolne wymiary dotyczą zakresu od ściany do zewnętrznej strony profilów. Następnie je wypoziomuj. Zaznacz trzy punkty do montażu kołków. Następnie nawierć otwory o średnicy sześć milimetrów w wyznaczonych miejscach i włóż w nie kołki montażowe. Przymocuj profil do ściany, uszczelniając krawędzie silikonem i przykręcając go do wcześniej przygotowanych kołków. Nałóż silikon na dolną krawędź szyby. Następnie wsuń szybę boczną razem z zamontowanym profilem w profil przyścienny. I dokładnie go wypoziomuj. Uwaga! Etapy montażu szyb wymagają dwóch osób. Analogicznie postępuj z drugą szybą boczną. Zamontuj górny profil poziomy do szyb bocznych. Zamontuj dolny profil poziomy do szyb bocznych.
Ustaw uszczelkę magnetyczną wzdłuż krawędzi szyby bocznej stałej. Upewnij się, że dolny koniec uszczelki znajduje się na odpowiedniej wysokości i jest równoległy do krawędzi szyby. Sprawdź górne położenie i odetnij nadmiar uszczelki. W celu skontrowania profili wykonaj trzy otwory o średnicy trzy i dwie dziesiąte milimetra. Skontruj połączenie szyby z profilem przyściennym, a następnie załóż maskownicę. Zamontuj uchwyt do szyby drzwiowej zgodnie ze schematem pokazanym na filmie. Następnie zamontuj zaślepki. Zamontuj drążek zawiasu. Włóż wkładki. Ustaw uszczelkę z piórkiem wzdłuż krawędzi szyby bocznej drzwiowej. Upewnij się, że dolny koniec uszczelki znajduje się na odpowiedniej wysokości i jest równoległy do krawędzi szyby. Sprawdź górne położenie i odetnij nadmiar uszczelki. Postępuj analogicznie, przycinając uszczelkę magnetyczną. Dokładnie zmierz i skróć uszczelkę okapnik.
Wytnij fragment uszczelki, aby uniknąć powstania szczeliny. Analogicznie postępuj z drugą stroną uszczelki. Umieść szybę w zawiasie dolnym oraz górnym. Przytwierdź zawias wraz z szybą drzwiową do profili poziomych. Uszczelnij silikonem wszystkie kluczowe połączenia konstrukcji, aby zapewnić pełną szczelność kabiny. Uwaga! Przez kolejne dwadzieścia cztery godziny po uszczelnieniu kabiny nie należy z niej korzystać.